Cześć, witam Cię w nowym odcinku serii jak zrobić stronę internetową w Flasku, w Pythonie. Dzisiaj zajmiemy się blueprintami, to są takie... Dzięki temu możemy tworzyć kilka plików .py i jakby rozdzielić nasz plik main, że możemy mieć kilka tych podstron i nie do końca mieć je w jednym pliku. Więc tak, żeby to zrobić, no to możemy sobie stworzyć ten nowy plik. Jestem ogólnie w innym niż w poprzednich poradnikach w folderze. Stworzyłem sobie nowy tylko na ten odcinek. W następnym odcinku z bazy danych będziemy wracać do tamtego z poprzednich odcinków. Więc tak, wchodzimy sobie i tworzymy plik, nie wiem, na przykład drugi .py i importujemy sobie z from flask import blueprint i render template. No i tworzymy sobie zmienną drugi przykład i dajemy blueprint, dajemy nazwę. No ja dam drugi i dajemy import name'a, czyli tutaj mam z poprzedniego, ale dobra. I dajemy import name'a, czyli z naszą aplikację name'a. Hop. Dalej dajemy, jak tutaj pokazuję, static URL i to jest nazwa naszego folderu statycznego. No, ja użyję zwykłego, ale możemy ogólnie stworzyć nowy folder, nazwać static 2 i dodać tylko do tego folderu i nazwać po prostu jak chcecie i wtedy dajemy tutaj tą nazwę, którą sobie nazwiecie. Ja dam po prostu static. Tak chcę i tak samo możemy zrobić z template'ami, czyli template folder i dajemy templates. Nie to. Chwila, to może mi podpowie. Jest templates. Dobra. To nam załatwi to. I teraz jak chcemy zrobić tak samo jak w tym zwykłym coś takiego, to zamiast app dajemy małpa drugi kropka root i dajemy na przykład home i też można dać drugiego w sumie Slasha. Dajemy defa, tak jak tutaj. No i nazwiemy to na przykład home. I niech zwraca może render template. Tak jak daliśmy tutaj do templates, a w tym templates mam zrobione base HTML i home HTML, więc nazwiemy to home HTML. Teraz możemy wejść sobie do home HTML, nic tu nie ma, tylko nazwałem to strona home, żebyśmy wiedzieli, że jakąś różnicę. Więc skoro to mamy, to możemy teraz wrócić do naszego pliku głównego i zaimportować najpierw ten plik drugi, więc from drugi importujemy tą zmienną drugą, w sensie drugi, więc from drugi, że stąd importujemy to. I dzięki temu możemy zrobić app kropka register blueprint i dajemy nazwę tego blueprinta, znaczy zmienną drugi, i dzięki temu możemy dodać do naszego głównego pliku. I jest jeszcze taka druga zmienna, się nazywa URL prefix. I co to robi? Zaraz wytłumaczę. Możemy odpalić sobie aplikację i zobaczymy, jak to ogólnie działa. Name is not defined. A. To było w drugi. A, no to tutaj dajemy nazwę, po prostu ja to nazwę drugi. O, dobra. I teraz możemy odpalić. I jest strona home, to jest wyżej i zamiast tego dało nam to. A co jeżeli nie chcemy tego robić? To jak nie chcemy, no to weźmiemy to, wywalimy i jest test. I jak chcemy, to mamy też home. A tutaj też zabrakło.
Dobra, więc jest jakiś problem z tym, że home jest jakiś problem, ale normalnie to działa, więc po prostu zmienimy to na dom. I teraz sprawdzimy. No i jest strona home. Dobra. Pomijając ten małym nie wiadomo co, bo nie rozumiem, dlaczego te home nie działało, ale no, ten URL prefix to jest coś takiego, że jak normalnie wpisujemy slash home, to działa, nie? Ale jakbyśmy mieli jeszcze tutaj home zwykły, czyli tam dom, bo te home coś się zepsuło, więc sobie skopiujemy to i damy dom. Teraz refreshujemy, to bierze nam to defaultowo, bo jest wyżej tutaj w tym. Ale na przykład chcielibyśmy, żeby było stąd, by było w drugi slash. I zamiast wpisywać po prostu tutaj drugi, to możemy po prostu dać tym URL prefix, dać drugi. I teraz hop i działa. A jak damy po prostu dom, to jest. Więc tak można fajnie tymi blueprintami działać. Ale żeby zrobić jeszcze większy porządek, możemy sobie, tylko wejdę w to i możemy sobie, bo to są nasze pliki właśnie, to nie jest potrzebne w tym momencie, możemy sobie stworzyć po prostu folder z drugim, żeby to jakoś uporządkować. To możemy zamknąć chwilowo i tak samo to możemy skopiować i wkleić też tutaj. Więc to wygląda w ten sposób i tutaj ma jakby oddzielną swoją kategorię. I to powinno działać poza jednym małym szczegółem, bo to normalnie będzie działać, będzie to wyszukiwać w tym drugim. To będzie wyszukiwać static foldery stąd, a tego będzie brał static foldery i template'y stąd. Więc to normalnie będzie działać, tylko musimy zamiast from drugi dać, tak jakbyśmy normalnie bibliotekę ten, że folder to jest po prostu drugi, bo jest to nazwa folderu, kropka i nazwa pliku drugi, no i tutaj ta zmienna. Więc możemy spróbować, czy to zadziała. Więc to normalnie mamy drugi dom. I to normalnie działa, jak damy tylko drugi, to nie zadziała. Ale możemy zrobić, żeby zadziałało po prostu dodając Coś takiego. No i teraz działa. Tak samo, nie wiem, możemy zrobić inne, przykład test, testową, no i dać po prostu, żeby zwrócił test. Teraz jak damy drugi test, to nam to w ten sposób zadziała. Więc no, to by było na tyle. Mam nadzieję, że wam się spodobały blueprinty. Jeżeli macie jakiś problem, to zapraszam na mojego Discorda. No i co? No i cześć!